Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego, mimo przestrzegania zdrowej diety, kontrola cukrzycy wydaje się wymykać spod kontroli? Co byś powiedział, gdybym zdradził ci, że niektóre produkty, które uważasz za nieszkodliwe lub wręcz korzystne, mogą być w rzeczywistości szkodliwe dla diabetyków? Tak, to prawda. W diecie, która powinna być twoim sprzymierzeńcem, możesz napotkać ukrytych wrogów. Ale nie martw się. Jesteśmy tu, aby rozwiać te tajemnice i poprowadzić cię w kierunku bezpieczniejszych i zdrowszych wyborów żywieniowych. To, co zamierzam ci teraz przedstawić, może wydawać się sprzeczne z intuicją, ale to rzeczywistość. Wiele produktów reklamowanych jako zdrowe lub bez tłuszczu jest w rzeczywistości pełnych ukrytych cukrów i dodatków, które rozregulowują poziom glukozy we krwi. To szokujące, prawda? Dobrą wiadomością jest jednak to, że poznając te 7 produktów, które są trucizną dla diabetyków, zrobisz krok naprzód w walce o swoje zdrowie. Wyobraź sobie różnicę, jaką może zrobić wiedza o tym, co unikać i jak zastąpić te produkty rzeczywiście korzystnymi opcjami. Numer 7. Napoje gazowane. Napoje gazowane i inne słodzone napoje są prawdziwymi wrogami zdrowia, zwłaszcza dla diabetyków. Zawierają ogromne ilości cukru, co prowadzi do szybkiego przyrostu masy ciała i destabilizacji poziomu glukozy we krwi. Wyobraź sobie, że w upalny dzień sięgasz po szklankę napoju gazowanego, licząc na orzeźwienie, a twoje poziomy cukru gwałtownie rosną. Dla osób z cukrzycą typu 1 lub typu 2 może to być niezwykle szkodliwe. Zdrowszą alternatywą jest wybór wody gazowanej z dodatkiem soku z cytryny lub pomarańczy. Taka mieszanka może dostarczyć upragnionego orzeźwienia bez niebezpieczeństw związanych z rafinowanym cukrem. Dodatkowo, niesłodzone herbaty mrożone, takie jak zielona herbata lub herbata ziołowa, są doskonałymi opcjami na utrzymanie nawodnienia i zdrowia. Te napoje nie tylko pomagają kontrolować poziom glukozy, ale także dostarczają antyoksydantów i innych korzyści zdrowotnych. Dla tych, którzy mają trudności z rezygnacją z napojów gazowanych, skuteczną strategią może być stopniowe zmniejszanie ich spożycia. Zacznij od zastąpienia części napoju gazowanego wodą gazowaną, stopniowo zwiększając te proporcje. Taki sposób może pomóc odzwyczaić smak od nadmiaru cukru i w końcu wyeliminować potrzebę sięgania po te szkodliwe napoje. Tego rodzaju zmiana może znacząco poprawić kontrolę cukrzycy. Warto również być świadomym wersji dietetycznych lub zero napojów gazowanych. Chociaż nie zawierają one cukru, często mają sztuczne słodziki, które mogą mieć negatywne skutki długoterminowe.
Badania pokazują, że te słodziki mogą zmieniać mikroflorę jelitową i wpływać na odpowiedź na insulinę. Dlatego najlepszym wyborem jest unikanie tych napojów, jeśli to możliwe. Inną wskazówką jest eksploracja naturalnych i domowych napojów. Infuzje wody z owocami, takimi jak truskawki i ogórki, czy świeżymi ziołami, jak mięta i bazylia, mogą być pyszne i zdrowe. Te infuzje są łatwe do przygotowania i można je przechowywać w lodówce, aby móc cieszyć się nimi przez cały dzień. Utrzymywanie nawodnienia za pomocą zdrowych opcji jest kluczowe dla ogólnego dobrostanu i kontroli cukrzycy. Na koniec warto pamiętać, że odpowiednie nawodnienie jest fundamentalne. Picie wody przez cały dzień pomaga regulować poziom glukozy i wspiera zdrowie nerek. Priorytetem powinno być spożywanie wody i unikanie słodzonych napojów, co jest inteligentnym i zdrowym wyborem. Małe zmiany w codziennych nawykach mogą mieć ogromny wpływ na zdrowie długoterminowe, zwłaszcza dla osób żyjących z cukrzycą. Numer 6. Frytki. Frytki to przekąska, której wielu nie może się oprzeć, ale dla diabetyków stanowią one ukryte niebezpieczeństwo. Nawet opcje o niskiej zawartości tłuszczu czy sodu są pełne dodatków i przetworzonych cukrów, które mogą szybko podnieść poziom cukru we krwi. Wyobraź sobie, że jesteś na imprezie i sięgasz po kilka frytek, a potem musisz zmagać się z nagłym wzrostem glukozy. To stałe ryzyko dla osób, które muszą zarządzać cukrzycą. Zdrowszą alternatywą jest wybór pieczonych zamiast smażonych ziemniaków. Pieczone bataty to doskonały wybór, ponieważ są bogate w błonnik i mają niższy indeks glikemiczny. Pokrojenie batatów w paski, przyprawienie oliwą z oliwek i ziołami, a następnie upieczenie ich w piekarniku może dostarczyć chrupiącą i smaczną przekąskę bez ryzyka związanego z tradycyjnymi frytkami. Oprócz batatów, inne warzywa takie jak marchewki i cukinie również można piec, tworząc zdrowe przekąski. Te warzywa nie tylko są bardziej odżywcze, ale także oferują różnorodne smaki, które mogą uczynić dietę bardziej interesującą. Pieczone marchewki z odrobiną papryki na przykład mogą stanowić smaczną i korzystną dla zdrowia alternatywę. Warto również zwrócić uwagę na pakowane frytki sprzedawane w supermarketach. Nawet te oznaczone jako zdrowe mogą zawierać dodatki i konserwanty, które nie są korzystne dla zdrowia w dłuższej perspektywie.
Przygotowywanie własnych chipsów warzywnych w domu za pomocą dehydratora lub pieczenia w niskiej temperaturze może być sposobem na zapewnienie zdrowej i bezpiecznej przekąski. Dla osób ceniących sobie wygodę warto zainwestować w frytkownicę beztłuszczową. Te urządzenia używają gorącego powietrza do gotowania potraw, co pozwala na uzyskanie chrupiących frytek przy znacznie mniejszej ilości tłuszczu. Przygotowywanie batatów lub innych warzyw w frytkownicy beztłuszczowej może dostarczyć przyjemnych doznań kulinarnych bez negatywnych skutków tradycyjnego smażenia. Numer 5. Soki owocowe. Soki owocowe, mimo że wydają się zdrową opcją, mogą być prawdziwym wrogiem dla diabetyków. Zawierają one wysokie ilości cukru i pozbawione są błonnika, który znajduje się w całych owocach. Spożycie szklanki soku pomarańczowego może szybko podnieść poziom cukru we krwi, co jest szczególnie niebezpieczne dla osób z cukrzycą typu 1 lub typu 2. Zdrowszą alternatywą jest spożywanie całych owoców. Jedząc pomarańcze dostarczasz również błonnik, który pomaga regulować wchłanianie cukru i utrzymuje stabilny poziom glukozy we krwi. Taka prosta zmiana w codziennej diecie może znacznie wpłynąć na kontrolę cukrzycy i ogólny stan zdrowia. Dla tych, którzy nie chcą rezygnować z soków, najlepszą opcją jest przygotowywanie domowych wersji z umiarem i bez dodatku cukru. Używanie warzyw jako bazy w połączeniu z niewielką ilością owoców do osłodzenia może skutkować napojem odżywczym i mniej szkodliwym. Zielony sok z szpinakiem, ogórkiem i jabłkiem to dobry przykład bardziej zrównoważonego wyboru. Oprócz unikania soków przemysłowych ważne jest, aby zwracać uwagę na soki sprzedawane jako naturalne. Często te produkty zawierają dodatek cukru lub są produkowane z koncentratów, tracąc przy tym dużą część swoich składników odżywczych. Zawsze czytaj etykiety i wybieraj soki świeżo wyciskane, wykorzystując świeże i naturalne składniki. Kolejną cenną wskazówką jest rozcieńczanie soku wodą. To zmniejsza stężenie cukru i redukuje wpływ na poziom glukozy we krwi. Na przykład mieszanie połowy soku pomarańczowego z połową wody może być zdrowszym sposobem na cieszenie się napojem bez narażania zdrowia. Numer 4. Smoothies owocowe. Smoothies owocowe wydają się zdrowym wyborem, ale często zawierają tłuste lody i słodzone jogurty, które dodają nadmierne ilości cukru, szkodliwe dla diabetyków. Robienie smoothies w domu, używając świeżych owoców, naturalnego jogurtu bez cukru i odrobiny miodu, to znacznie zdrowsza i smaczniejsza alternatywa. Wyobraź sobie przygotowanie smoothie z banana, truskawki i szpinaku bez dodatku cukru.
Oprócz tego, że jest pyszne, pomaga utrzymać kontrolę nad poziomem glukozy. Innym przykładem jest smoothie z awokado, mlekiem migdałowym i kakao w proszku, będące bogatą w składniki odżywcze opcją bez szkodliwych cukrów. Gotowe smoothies mogą zawierać nawet 3 razy więcej cukru niż zalecane. Czytanie etykiet i wybieranie tych bez dodatku cukru i konserwantów jest kluczowe dla osób z cukrzycą typu 1 lub 2. Jeszcze lepiej, robienie własnych smoothies pozwala na pełną kontrolę nad składnikami. Kolejną wskazówką jest dodawanie źródeł błonnika, takich jak nasiona chia lub siemię lniane do smoothies. Poprawia to nie tylko teksturę, ale także pomaga regulować poziom cukru we krwi. Wypróbuj smoothie z mango, szpinakiem i nasionami chia dla odżywczej i zrównoważonej napoju. Dla urozmaicenia spróbuj łączyć różne owoce i warzywa. Na przykład smoothie z marchewki, pomarańczy i imbiru oferuje unikalny smak i eksplozję składników odżywczych bez kompromisów dla zdrowia. Tworzenie własnych przepisów może być zabawnym i edukacyjnym doświadczeniem, zachęcającym do bardziej świadomego odżywiania. Pamiętaj, kluczem jest umiar i równowaga. Smoothies mogą być doskonałym dodatkiem do diety, o ile są przygotowywane w odpowiedni sposób i bez nadmiaru cukrów. Zachowaj kreatywność w kuchni i odkrywaj nowe kombinacje, które będą smaczne i korzystne dla zdrowia. Numer 3. Batony proteinowe. Batony proteinowe są często promowane jako zdrowa i praktyczna opcja dla tych, którzy szukają szybkiego źródła energii. Jednak wiele z tych batonów zawiera aż 30 gramów dodanego cukru, co czyni je podobnymi do batonów czekoladowych. Dla osób z cukrzycą spożycie takiego produktu może być bardzo szkodliwe. Wyobraź sobie, że w biegu codziennego dnia sięgasz po baton proteinowy, myśląc, że dokonujesz zdrowego wyboru, a w rzeczywistości spożywasz ilość cukru, która może destabilizować poziom glukozy we krwi. Zdrowszą alternatywą jest przygotowanie własnych batonów proteinowych w domu. Używając naturalnych składników, takich jak owsianka, orzechy i odrobina miodu, możesz kontrolować ilość cukru i zapewnić, że spożywasz coś naprawdę odżywczego. Dodatkowo te domowe batony można dostosować do własnych upodobań, dodając suszone owoce bez cukru lub kakao w proszku, aby nadać im wyjątkowy smak. Kolejną ważną kwestią jest jakość składników w komercyjnych batonach proteinowych. Często zawierają one konserwanty, sztuczne słodziki i inne dodatki, które mogą być szkodliwe dla zdrowia w dłuższej perspektywie. Przygotowywanie własnych batonów w domu eliminuje te ryzyka, zapewniając zdrowszą i bezpieczniejszą przekąskę.
Na przykład baton proteinowy z naturalnym masłem orzechowym i nasionami chia może być doskonałym źródłem energii i składników odżywczych. Dla tych, którzy wolą kupować gotowe batony proteinowe, kluczowe jest uważne czytanie etykiet. Szukaj tych z niską zawartością cukru i naturalnymi składnikami. Istnieją marki, które skupiają się na zdrowszych produktach, używając naturalnych słodzików, takich jak stevia czy erytrytol, zamiast rafinowanego cukru. Dokonywanie świadomych wyborów może pomóc w utrzymaniu kontroli poziomu glukozy i uniknięciu nieprzyjemnych niespodzianek. Oprócz batonów proteinowych rozważ inne źródła białka, które są praktyczne i zdrowe, takie jak gotowane jajka, jogurt grecki bez cukru czy garść orzechów. Te opcje nie tylko są bogate w białko, ale także mają bardziej zrównoważony profil odżywczy, bez ukrytych cukrów obecnych w wielu komercyjnych batonach. Włączenie tych produktów do codziennej diety może zapewnić trwałą energię i stabilny poziom cukru we krwi. Numer 2. Owoce w puszkach. Owoce w puszkach mogą wydawać się praktyczną i zdrową alternatywą, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Wiele z tych owoców jest nasączonych słodzonymi syropami, które szybko podnoszą poziom cukru we krwi, co jest szczególnie szkodliwe dla diabetyków. Wyobraź sobie, że otwierasz puszkę brzoskwiń, myśląc, że dokonujesz zdrowego wyboru, podczas gdy w rzeczywistości spożywasz znaczne ilości dodanego cukru. Dla diabetyków może to być prawdziwa trucizna. Zdrowszą alternatywą jest wybór świeżych owoców. Zawierają one mniej cukru i zachowują swoje błonnik i składniki odżywcze, które są kluczowe dla zrównoważonej diety. Na przykład zamiast spożywać brzoskwinie w puszce, wybierz świeże brzoskwinie. Są one nie tylko bardziej odżywcze, ale również dostarczają naturalnej słodyczy, która nie zagraża zdrowiu. Prosta praktyka jak ta może znacząco wpłynąć na kontrolę poziomu glukozy we krwi. Owoce w puszkach tracą również dużą część swojej witaminy C podczas procesu konserwacji. Oznacza to, że oprócz nadmiaru cukru spożywasz produkt o niższej wartości odżywczej. Aby utrzymać dietę bogatą w witaminy, zawsze wybieraj świeże lub mrożone owoce, które lepiej zachowują swoje składniki odżywcze. Na przykład świeże lub mrożone truskawki mogą być doskonałym dodatkiem do porannego smoothie, bez ryzyka spożycia dodatku cukru.
Kolejną ważną wskazówką jest dokładne czytanie etykiet. Niektóre marki oferują owoce w puszkach w naturalnym soku zamiast w słodzonym syropie. Choć nadal nie są one tak dobre jak świeże owoce, stanowią lepszy wybór dla osób z cukrzycą. Jednak zawsze pamiętaj, że świeżość równa się zdrowiu. Przekąska z pokrojonych jabłek posypanych cynamonem może być pyszną i zdrową alternatywą dla owoców w puszkach. Poza nadmiarem cukru, owoce w puszkach mogą zawierać konserwanty i dodatki chemiczne, które są szkodliwe dla zdrowia na dłuższą metę. Wybieranie naturalnych i minimalnie przetworzonych produktów jest zawsze najlepszym wyborem. Dla osób ceniących sobie wygodę rozwiązaniem może być przygotowanie świeżych owoców i przechowywanie ich w indywidualnych porcjach do szybkiego spożycia w ciągu tygodnia. W ten sposób zapewnisz sobie zdrową dietę, nie rezygnując z wygody. Numer 1. Produkty o niskiej zawartości tłuszczu. Pierwszą rzeczą, którą wiele osób robi, starając się przestrzegać zdrowej diety, jest wybór produktów o niskiej zawartości tłuszczu. Wydaje się to dobrym pomysłem, prawda? Jednak te produkty często skrywają gorzką tajemnicę – ukryty cukier. Aby zrekompensować brak smaku spowodowany redukcją tłuszczu, producenci często dodają duże ilości cukru. Na przykład płatki śniadaniowe o niskiej zawartości tłuszczu mogą zawierać nawet 25% cukru. To jak zamiana jednego problemu na drugi, co utrudnia kontrolę cukrzycy. Wyobraź sobie, że jesteś w supermarkecie, a twój koszyk jest pełen pozornie zdrowych wyborów. Sięgasz po jogurt o niskiej zawartości tłuszczu, myśląc, że to właściwa decyzja. Jednakże ten jogurt może być pełen dodanego cukru, co jest prawdziwą trucizną dla osób z cukrzycą typu 1 lub 2. Dlatego kluczowe jest dokładne czytanie etykiet i zwracanie uwagi na ilość cukru w tych produktach. Pomyśl teraz o batonach zbożowych o niskiej zawartości tłuszczu. Obiecują być idealnym, szybkim i zdrowym przekąskiem. Jednak w rzeczywistości te batony często zawierają więcej cukru niż zwykły batonik czekoladowy. Nadmiar cukru może szybko podnieść poziom glukozy we krwi, co jest szczególnie niebezpieczne dla diabetyków. Zamiast tego warto przygotować własne batony zbożowe w domu, używając naturalnych składników i kontrolując ilość cukru. Kolejnym przykładem są ciasteczka o niskiej zawartości tłuszczu. Wydają się idealną alternatywą, gdy mamy ochotę na coś słodkiego, bez kompromisów dla zdrowia. Niestety te ciasteczka często zawierają tyle samo cukru, co ich regularne odpowiedniki, co może być bardzo szkodliwe Dla osób z cukrzycą. Praktyczną wskazówką jest wybieranie świeżych owoców jako przekąski, które dostarczają naturalnej słodyczy bez ryzyka związanego z przetworzonymi cukrami. Innym przykładem są napoje o niskiej zawartości tłuszczu, takie jak mleko czekoladowe i smoothies. Obietnica mniejszej ilości tłuszczu może być kusząca, ale te napoje zazwyczaj zawierają dużo cukru, aby poprawić smak. Dla diabetyków jest to prawdziwa pułapka. Zamiast sięgać po te napoje, lepszą alternatywą jest przygotowanie własnych smoothies w domu, używając świeżych owoców i nie dodając cukru. Teraz, kiedy znasz 7 produktów, które są trucizną dla diabetyków, czas zastanowić się nad swoimi codziennymi wyborami żywieniowymi. Zadaj sobie pytanie, jak te produkty wpływają na moje poziomy glukozy? Jakie zmiany mogę wprowadzić już dziś, aby poprawić swoje zdrowie? Zmiany zaczynają się od małych kroków, takich jak zastąpienie przetworzonych produktów bardziej naturalnymi i pełnowartościowymi opcjami. Chcesz dalej uczyć się, jak żyć dobrze z cukrzycą? Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych wskazówek.